Napad na warszawskim Mokotowie. Pod bankiem padły strzały. Policja nadal poszukuje sprawców. Jakub Bujnik, redakcja Goniec kropka p l, to jest program Analiza. Do zdarzenia doszło dziś rano około godziny dziesiątej piętnaście przy ulicy Wołoskiej, niedaleko skrzyżowania z ulicą Domaniewską. Do mężczyzny, który wychodził z banku, podbiegło kilku sprawców. Mężczyźnie została wyrwana torba. Z nieoficjalnych informacji wynika, że padły strzały. Policja nadal poszukuje sprawców. W Warszawie trwa obława. Z nieoficjalnych informacji, do których udało nam się dojść, wynika, że policja namierzyła samochód, którym najprawdopodobniej poruszali się sprawcy. Na aucie są widoczne ślady kul. Jak wynika z relacji portalu T V N Warszawa, strzały padły najprawdopodobniej w kierunku uciekających sprawców. Na miejscu jest zespół pogotowia, który opatruje poszkodowaną osobę. Teren jest również odgrodzony taśmą policyjną, tak aby postronne osoby nie mogły się tam dostać, a na miejscu pracują policyjni technicy. O zdarzeniu poinformował także portal Kontakt dwadzieścia cztery. Z relacji czytelnika wynikało, że w napadzie uczestniczyły zamaskowane osoby w kamizelkach odblaskowych. Udało im się zabrać przynajmniej jedną torbę z furgonetki. Uciekli czarnym suwem z przestrzelonymi oponami. Ochroniarz postrzelił też jednego z bandytów. Wszystko trwało dwie minuty, napisał informator Kontakt dwadzieścia cztery. Z ostatnich informacji, które przekazało radio R M F F M, wynika, że był to najprawdopodobniej konwojent, który transportował pieniądze do jednej z placówek bankowych i właśnie wtedy miało dojść do napadu. O komentarz w sprawie postanowiliśmy zapytać podkomisarza Roberta Koniuszy z Komendy Rejonowej Policji dwa w Warszawie na Mokotowie.
W zasadzie wszystko zaczęło się o godzinie około dziesiątej piętnaście, dziesiątej dwadzieścia przy jednym z banków przy ulicy Domaniewskiej. Później przeniosło się to w kierunku ulicy Wołoskiej, ale tak czy inaczej jest to ten obszar. Do mężczyzny, który przyjechał do banku i chciał wnieść tam torbę, no prawdopodobnie z gotówką, podbiegło kilku mężczyzn, którzy w wyniku szarpaniny wyrwali mu tą torbę i podjęli ucieczkę. Mężczyzna jeszcze próbował ich gonić, no ale wsiedli do suwa i odjechali. Chwilę po tym zdarzeniu zostali poinformowani policjanci, którzy podjęli czynności. Na miejsce przyjechał prokurator rejonowy Warszawa-Mokotów i to pod jego nadzorem wszystkie czynności policjanci wykonywali, czyli zabezpieczali ślady, przesłuchiwali świadków, ustalili okoliczności. W rozmowie z pokrzywdzonym zostały, tak jak mówiłem, zabez-, zabezpieczone ślady, monitoringi, szereg czynności wykonanych przez policjantów oraz techników kryminalistyki policyjnych, które wespół z policjantami, którzy w tym czasie prowadzili i prowadzą nadal działania pościgowe, ma doprowadzić do zatrzymania sprawców. Więc ta chwil-, ta sytuacja nadal jeszcze trwa, mimo tego, że minęły trochę ponad dwie godziny od tego zdarzenia. No i cały czas pracujemy, licząc na to, że, że to się w najbliższych godzinach rozwiąże.
Panie podkomisarzu, mam jeszcze pytanie, czy możemy potwierdzić, że na miejscu padły strzały, bo takie mamy relacje świadków?
W tej sprawie będzie się wypowiadała pani rzecznik prokuratury okręgowej, ponieważ tak jak mówiłem, na miejscu pracuje prokurator rejonowy z prokuratury rejonowej i te czynności wszystkie są wykonywane pod nadzorem prokuratury, więc to też są ustalenia, czy te informacje, które mają być przekazane do mediów, w jakiś sposób nie zakłócą właściwego przebiegu prowadzonych czynności, czy nie utrudnią tych czynności pościgowych. Więc ta decyzja będzie zapadała na poziomie prokuratury rejonowej i rzecznika prokuratury okręgowej.
Czy ktoś został poszkodowany w wyniku zdarzenia?
Na chwilę obecną mamy informację, że osoba pokrzywdzona nie odniosła jakichś poważniejszych obrażeń.
Czy możemy potwierdzić informację, że był to konwojent?
Trzeba pamiętać zawsze o tym, że jest to osoba pokrzywdzona i teraz my chronimy zawsze osobę pokrzywdzoną. Informacje do tego, jaki był jego <laughs> zawód i co wykonywał, no myślę, że tą informację albo przekażemy, albo też będzie mógł zwolnić się prokurator.
Czy policjanci już namierzyli sprawców?
W tej chwili, tak jak mówiłem, na wstępie trwają szeroko zakrojone czynności policyjne zmierzające do ustalenia i zatrzymania sprawców.
A czy mógłby pan potwierdzić, że został znaleziony najprawdopodobniej samochód, który należał do sprawców?
Informacje poszerzone, które mogą do Państwa trafić i nie zakłóciłyby w żaden sposób biegu prowadzonych czynności zmierzających do ustalenia sprawców, ewentualne informacje przekaże rzecznik prokuratury okręgowej.
Będziemy na bieżąco Państwa informować o wszystkich postępach w sprawie. Jakub Bujnik, redakcja Goniec kropka p l, to był program Analiza.